This is our routine. Day and night, all we do is survive. It never lets up. He tells me how these streets were crowded with people just going about their lives. <laughs> Must have been nice.
Witajcie w kolejnym odcinku. O rany, trochę się tłuką. Od ilu próbujemy? Od ilu prób? Liczymy, że się uda? Na cuda bym nie liczył. O, dobra. Jeden biegacz leży.
Straszne.
Tu mamy drugiego. Tu jest klikacz. Poczekajmy, aż ten klikacz sobie pójdzie. Okej, wiem, tam po prawej jest klikacz, ale może się nam uda dorwać tego biegacza. Cichutko, cichutko.
Tu jest przejście. Tylko musimy się z nimi uporać.
Co ty nie powiesz, ale przynajmniej mamy dwóch z głowy. Mhm, no i tutaj. Bill. Zlikwiduj klikacza. No nie, no dawaj, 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 dawaj. Effendi. O rany. Dobra, mamy. Zostały nam klikacze, ale klikaczami musi zająć się Bill. Ja mu niestety nie pomogę. A, on się tam jeszcze z jakimś... Dobra, finisher. Okej, drugi finisher. A, wyluzujcie. Billy.
No, Billy. Tu była jakaś butelka, co nie? Czy cegła? Gdzieś tu coś widziałem. Wziął go? Jeszcze chodzi? No, Bill. Dawaj.
Załatwię go!
No dobra, mamy. O. A ci gdzie?
Chodźmy korytarzem.
O. Ciekawe, skąd się ich tu tyle wzięło. Będą tu szli? No i mi wytłumaczy, czemu oni wszyscy idą tą samą drogą? No i...
Załatwię to!
Gdzie on jest? Tu jest. Dobra, mamy kolejne. Ale... Masakra. To jest po prostu masakra. Aha. Coś mi się kojarzy. Hmm.
Pomóż mi otworzyć. Dobra, gotowy?
Tak, gotowy.
Jeszcze!
Daję.
Dalej. Cholera. Idą kolejni. Barykaduj drzwi!
Ta barykada ich nie powstrzyma.
No.
Nie brzmi to dobrze.
No nie brzmi to dobrze. Uuu. Purchlak.
To pieprzony purchlak! Eli, schowaj się! Zajmę się tym.
O, o. Trzeba się najpierw
Zaczynamy!
zająć tymi.
Eli, nie zbliżaj się.
O, a miało być tak pięknie. No nie. No nie, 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 nie. Jeszcze chodzi?
Padł.
O, Jezus!
Padł i co z tego?
Co się stało temu dryblasowi?
Jest zarażony od dawna. Mówimy na nich purchlaki.
Purchlak! Okej, zapamiętam.
Hmm.
Przykro mi, że wam przerywam lekcję anatomii porównawczej, ale czy możemy już kurwa stąd iść?
Masakra, widzieliście to?
Wejdźmy na trybunę. Podsadź mnie, Joel.
No podsadzę cię, co można zrobić?
Idziemy, ludziska. Dobra. Wskakuj.
No dawaj, Eli.
No, dalej, dalej. Joel, za tobą! Możesz... Kurwa!
No.
Jak... To ostatni! No, wykończ go!
W sumie?
A, kurwa, jak ja ich nienawidzę!
No. Ja też.
Dobra, załatwiłeś ich, chodź. Na górę!
Dawaj, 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 dawaj.
Okej.
Uff. Dobra, udało się. Chcieliście surowy gameplay? Nie wiem, czy chcieliście, ja chciałem.
Tędy! Jesteśmy łatwym celem.
Tu jest kolejna drabina!
Dalej, jestem tuż za wami.
No nie, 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 nie.
No jesteście. Będzie się po krzakach gnojek chował. No dobra, dwóch wyeliminowanych.
Dalej, jestem tuż za wami.
Dawaj, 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 Joel.
Wszyscy do domu, jazda!
Mm.
Wow, świetnie nam poszło.
No, byłbym skłonny się kłócić, ale...
Pójdę sprawdzić tamtą stronę domu.
Bill?
Ktoś musiał wpaść na ten sam pomysł. Okradli mnie.
No to jaki jest twój plan B?
Lepiej podziękuj, że jeszcze w ogóle żyjemy. To był plan A, B, C, aż po samą Z. A na dokładkę powiedz też, że teraz możesz sobie wsadzić w dupę!
Nie mieszaj jej do tego, to nie ma nic wspólnego z...
Te wszystkie...
O Jezu. Co, znasz tego wisielca?
No chyba go zna.
Frank.
Kurwa, jaki Frank?
To był mój partner. Tylko ten idiota założyłby taką koszulę.
Przykro mi, Bill.
Ma parę ugryzień. Tu. I...
Chyba nie chciał się zmienić, więc się...
Tak, pewnie tak. A chuj z nim.
Patrz, co znalazłam. Chyba na chodzie.
To mój akumulator. Cholerny skurwiel. Wypad. Rusz tyłek.
Okej, Jezu.
Akumulator zdechł, ale myślę, że da się odpalić.
Czyli...
Czyli jeśli popchniemy samochód, to alternator powinien go naładować.
Świetny pomysł.
To ty chciałeś planu B. Lepszego nie będzie.
No. Dowiedziałeś się.
I co myślisz?
Myślę, że ty prowadzisz, a my pchamy.
Jezu, to wszystko moje rzeczy.
Trzeba by się rozejrzeć, bo może tu coś jest.
Co?
Po prostu zwiniesz mój sprzęt i uciekniesz? Tak, Frank?
No.
Przeszukaj dom. Na pewno znajdziesz coś ciekawego.
Dobry pomysł.
Powiedzcie, jak będziecie gotowi to skończyć.
Dam ci znać.
No myślę, że będziemy zaraz. O, notatka jakaś. No. Wiesz co, no nie chciałbym ci nic mówić, ale... Bill może jest dupkiem, ale... Kurde. Ale nie wydawał się takim masakrycznie złym dupkiem. Czy kto wie, może na co dzień znoszenie takiego gościa to wcale nie takie fajne.
Gotowy?
Bill, e, znalazłem to i pomyślałem, że powinieneś to zachować.
A więc tak się czujesz. Pierdol się, Frank. Pieprzony debil. Idziemy?
Dasz radę to zrobić?
Tak, nie ma sprawy.
Świetnie ci idzie. Powinnaś o tym wiedzieć.
No, ale na mnie do końca.
W tej kwestii się nie zawiodę.
Okej.
No dobrze, to co my tu mamy? Tu już nic nie ma, rozejrzyjmy się jeszcze. O. Ha! Wziął, wyrzucił. Ciekawe, czy to się liczy jako podwójna znajdźka.
Okej, Bill, do dzieła.
No nie mamy specjalnie innego wyjścia. Jak pchać, to pchać.
Niech wejdzie pierwsza.
Już to zrobiłam.
Wciśnij pedał sprzęgła, a jak się rozpędzimy...
Okej, wiem, co mam robić, nie?
Jak do diabła mam... Nieważne, po prostu tego nie spierdol!
Dobra, Eli, przygotuj się. Teraz! Wciśnij sprzęgło! Wciśnij!
Idealnie. E, dobra robota, mała!
Bill, daruj sobie. Eli, spróbujemy jeszcze raz. Skup się!
Musimy ją dopchać do tego wzniesienia. A potem będzie z górki.
Czekaj. O kurka.
Dobra, z drugiej strony, z lewej!
Cholera!
Dobra, odkleić się od klikacza. Naszym głównym problemem jest klikacz. No i to jest, Bill, twoja działka. O ty! Odczep się od Eli! Nie no, Bill, klikaczem musisz się ty zająć. Ja klikaczowi nie dam rady. Mhm. Mhm. Padnij. No, Billy.
Na ciężarówkę!
Dobra, fajnie by było raz nie zginąć.
Musimy jechać szybciej!
Pchaj! Pchaj!
O,
Chłopaki, za tym domem, na prawo!
o rany, ile was tu jest? Dobra, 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 nie przejmuj się. Jeden, dwa, trzy, cztery. Biegnę, Eli, biegnę. Proszę, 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 proszę. Nie!
Dobra, z drugiej strony, z lewej!
Mhm. Mm. Bill, bierz się za klikacza. Ja się wezmę za zaraz, zaraz. No a ty gdzie? Jak to tak ładnie?
Cholera!
No, sam nie da rady. Mm. No dawaj, Bill. Ty, ale nie do auta. No weź.
Czysto!
<laughs>
Na Ciężarówkę.
Musimy jechać szybciej!
Nie, Meli.
Musimy ją dopchać do tego wzniesienia. A potem będzie z górki.
Tak, potem będzie z górki.
Chłopaki, za tym domem, na prawo!
O, rany, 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 rany. Mm, dobra. Nieźle, Bill. No, Billy załatw klikacza. O, jest cegła. No, tylko? Jeszcze nie. No, chyba mogę.
Dawaj, nie ma czasu, pchajmy!
No nie.
Pierdoliłeś dzień, Joel.
Tak, wiem.
Wiesz o tym, stary?
Mm, dobra, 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 dobra. A, dobra.
Tutaj! Pomocy! Nic mi nie jest.
Mm, dobra. Ja się wolałbym zająć... No, bierz tego klikacza. Nie biegacza. O ty. Do elimitu. O, masz to swoje głupie ryło.
Musimy dotrzeć na szczyt wzgórza.
No, może się w końcu udało. Jedziemy.
Dobra, Eli, przygotuj się. Dobra, Eli, odpalaj! Słyszysz ten dźwięk, Bill?
Zarażeni też to usłyszeli. Dobra, wsiadaj do tej jeba...
Jest, udało się.
Gazu!
Gazu, Eli. Ciekawe, skąd ona potrafi obsługiwać manualną skrzynię biegów, jak Mieszka w Stanach.
Wystarczy już! Stop!
Niech będzie na chodzie, okej?
Prawie zginęliśmy przez tę dziewczynę.
Ale musisz przyznać, w sumie nieźle sobie poradziła.
Wiesz, że nie macie szans. A, a. I... Ech, e, wiesz,
Co to?
zdziwisz się, w ilu wozach tu jeszcze znajdziesz benzynę.
Wielkie dzięki. Bill, co do twojego kumpla, rozumiem cię.
Z nami kwita?
Tak jest.
No to wypierdalać mi stąd.
<laughs> Miły jak zawsze. To była taka forma spoko. Doceniam, co powiedziałeś.
O nie.
Hej, zdaje się, że miałaś spać.
Uff, dobra. Może na to nie wygląda, ale ten komiks nieźle się czyta. Jest tylko jeden problem. O tutaj. Ciąg dalszy nastąpi. Ach, nie cierpię tego.
Skąd to wzięłaś?
Eee, no z chaty Billa. Przecież bez sensu się tam walało.
Hehehe.
Co jeszcze zgarnęłaś?
No wiesz. Proszę, zbieracie się na wspominki?
<laughs> Widzisz, w moich czasach już były przestarzałe. <laughs> Ale i tak gratuluję.
Mm.
O, rany.
No, lepsze to niż nic. O, jestem pewna, że twój kumpel dziś za tym zatęskni.
Mhm.
Niewiele tekstu, ale sporo całkiem ciekawych obrazków.
Ej, nie, Eli, to nie dla dzieciaków.
Wow!
<laughs>
Jak, jak taki wielki drąg nie przeszkadzał mu w chodzeniu?
Weź to natychmiast wywal.
Za, za, zaraz, chcę się dowiedzieć, o co całe to zamieszanie. O, czemu te kartki się tak kleją?
Eee,
<laughs> Przecież cię tylko wkręcałam. <laughs> Narka, drągalu!
Pittsburgh.
Wiesz co? To nawet fajne.
a może spróbujesz się przespać, co?
Nie jestem zmęczona.
O nie, nie. No to pięknie.
No.
Co teraz?
Podejmij dobrą decyzję, Joel.
Pieprzyć to.
Nie wiem, czy to taki dobry pomysł był.
Uważaj! O, w mordę. Możemy mu pomóc?
Zapnij pasy, Ellie.
No.
No ale co z nim?
Wcale nie jest ranny.
Nieźle. Jeden łowca, drugi łowca. I udałoby się im, gdyby nie to. No rany. Ale hałas.
Okej, okej.
Wychodź, szybko! Cholera!
Kajdańcu, zostaw mnie!
No, zostaw ją. O rany. Ała! Ała! Dajemy, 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 dajemy. No. Pięknie mu podciął to gardło. No i patrzcie, P S trzy stwierdziła, że będzie wczytywać.
Ja ci pokażę.
Złaź ze mnie!
No.
Skurwiel! O co tym kolesiom chodzi?
Odsapnij chwilę. Idziemy.
Okej.
Mm.
Uważaj!
Schyl się!
No i dobra. Myślę, że na tą chwilę wystarczy. Dziękuję za oglądanie i zapraszam Was na kolejny odcinek.